Noszenie maseczek to cały czas temat wielu debat. Jednak badania pokazują, że nawet własnoręcznie zrobiona maseczka, jeżeli prawidłowo noszona, może uchronić przed zakażeniem. W Biogo stawiamy na świadome wybory, dlatego zamawiając nasze produkty dostajesz od nas wykrojnik i instrukcję uszycia własnej maseczki. Będziesz potrzebować do tego dwóch kawałków materiału, najlepiej w różnych kolorach, elastycznych gumek, igły i nitki, nożyczek oraz klipsów. Wytnij wykrojnik po zaznaczonej linii cięcia. Przyłóż do tkaniny i odrysuj kształt najpierw prawej, potem lewej strony wykrojnika. Dotnij materiał. Połóż wycięte kawałki materiału na sobie, prawymi stronami do środka. Gdy już będą leżeć równo, zszyj je ze sobą wzdłuż zaokrąglonej linii, około pół centymetra od krawędzi. Powtórz poprzednie kroki z drugim kawałkiem materiału. Odrysuj wykrojnik z dwóch stron, wytnij kształt i zszyj ze sobą wzdłuż zaokrąglonej linii. Tak powstały dwie warstwy naszej maseczki. Złóż je ze sobą prawymi stronami do środka i zszyj u góry i na dole. To już wygląda jak maseczka. Przewiń na prawą stronę przez jeden z niezaszytych brzegów. Zaprasuj materiał, by szwy nie wywijały się do środka. Jeżeli masz, możesz wszyć drucik. Pamiętaj jednak, że bez niego maseczka również się uda. Zwiń boki do środka maseczki, zostawiając miejsce na gumkę. Przewlecz gumkę i zawiąż pętelkę. Na koniec pamiętaj o paru ważnych kwestiach. Maseczka chroni wtedy, gdy jest mądrze używana. Nie noś jej dłużej niż 2 godziny. Zrobi się wtedy wilgotna i stanie się źródłem bakterii. Gdy masz ją na sobie, nie dotykaj jej. Na wierzchniej części mogą znajdować się wirusy, które na dłoniach przeniesiesz w inne miejsca. Po zdjęciu wsadź ją do woreczka. Zanim użyjesz jej ponownie, wypierz ją w przynajmniej 60 stopniach Celsjusza albo zamknij w szczelnym słoiku i włóż do gotującej się wody na 20 minut. Pamiętaj, że wiele zależy od nas samych. Razem damy radę. Twoje wybory zmieniają świat. Biogo.